Postanowiłem zrobić coś pożytecznego.
<laughs> Dobra.
Szpiegowałeś już dla Redanii, teraz robisz to dla Temerii.
No wielkie jaja Velopetisa.
Niektórzy nazwaliby cię zdrajcą.
A próbowałeś kiedyś wyżyć z poezji? Jestem obywatelem świata i uważam, że dopóki nie służę cesarzowi Emhyrowi, nie robię nic złego.
<laughs> Daj spokój, Geralt. Poszpieguje sobie i się znudzi. No, znasz go przecież.
<laughs> Jak z dzieckiem. O, Jaskier. Smok.
Smok. Pojawił się tam smok. Niewiele więcej wiem.
Ale skąd Lawaletowie wytrzasnęli smoka? No słyszeliśmy, że bydle wielkie jak stodoła walczyło po ich stronie, ale od razu smok?
Smoki raczej nie interesują się polityką. Być może miał gdzieś leże w okolicy i poczuł się zagrożony.
Gdybyś go nie przepędził, Foltest mógłby nie zdobyć zamku.
Może, ale to tylko gdybanie.
Triss, opowiedz, co się stało po moim aresztowaniu, baby.
Triss, kto teraz rządzi? W tych sprawach jesteś ekspertem.
Kraj pogrąża się w coraz większym chaosie. Starsze rody rozpoczęły bezpardonową walkę o władzę.
Pewno baron Kimbolt i hrabia Maravel.
Między innymi. Po zabójstwie, kiedy Geralt siedział w więzieniu, możnowładztwo zebrało się na polach nieopodal twierdzy Lawalettów, aby wybrać nowego władcę. Trwało to 3 dni i bardziej przypominało bazar niż szlacheckie obrady. Tyle, że handlowano urzędami, stanowiskami, strefami wpływów i przywilejami.
Ludzie, ludzie.
Przy okazji doszło do kilku pojedynków, 2 osoby otruto, ale króla nie udało się wybrać. Wojna domowa wisiała na włosku.
Uradzili coś, czy jak zwykle?
Uradzili coś, czy jak zwykle?
Jak zwykle. Jedyna nadzieja w Janie Natalisie.
Zwycięzcy spod Brenny i zaufanym człowieku Foltesta?
Mhm. Gdy toczyły się obrady, było kilka dni drogi od ziem Lawalettów. Z 2000 zbrojnych. Ma zagwarantować pokój, dopóki nie zostanie wybrany prawowity monarcha.
Rządzenie może mu się spodobać.
A, nie sądzę. Natalis to żołnierz. Nie nadaje się na władcę i nie chce nim być.
Ale ma poparcie wojska.
Oho.
I dlatego jest w stanie zapewnić pokój. Kruchy i wątły, ale zawsze lepszy od wojny domowej.
No.
Poza tym jest potężnie zadłużony w Krasnoludzkim Banku, którego głównym udziałowcem jest Filippa Eilhart, czarodziejka.
Philippa Eilhart, nienawidzę suki. Ach, nigdy jej nie lubiłem. Co z czarodziejami?
Co z czarodziejami?
Właśnie. Gdzie się podziały szare eminencje tego świata, gdy byli naprawdę potrzebni?
Nie zaproszono ich. Mnie również. Ale to właśnie dzięki zakulisowej interwencji czarodziejów, a raczej kilku wpływowych czarodziejek, udało się zapobiec koronacji barona Kimbolta.
Śpiewałem kiedyś u niego na dworze. Nie zapłacił i żarcie było podłe. Jak zostanie królem, to ja wyjeżdżam z Temerii.
Dobra, dość tego politykowania.
Dosyć tego politykowania.
Zabójstwo Foltesta. Czas opowiedzieć, jak było.
Zabójca czekał na Foltesta w wieży, gdzie Lawaletowie ukryli bękarty. Był dobrze poinformowany.
Zaraz, zaraz. A co ty tam robiłeś?
Chroniłem króla. Od pierwszego zamachu Foltest traktował mnie jak żywy talizman, kazał sobie towarzyszyć w czasie bitwy. Smok oddzielił nas od reszty wojsk. Morderca był przebrany za kapłana, udawał ślepca. Pozwolił królowi przywitać się z dziećmi, poczekał, aż się oddalę i poderżnął mu gardło.
No i co? No i co?
No co, i kurwa nie żyje, nie?
Wyskoczył przez okno. Tam czekali już Scoia'tael i Orweta. Wszystko było przemyślane i przygotowane.
I dlatego go ścigasz? Bo zabił króla?
Bo oskarżono mnie o morderstwo. Poza tym spojrzałem mu w oczy, zanim uciekł. To był wiedźmin. Potem zjawili się dzielni temerscy żołnierze. Dostałem w łeb i straciłem przytomność.
Dobra. O. Kolejny poziom.
Ludziska, ratuj się, kto może!
Jezu.
Potwór atakuje!
Poziomy lecą normalnie jak nie wiem.
Lepiej chodźmy. Ktoś tam rzuca zaklęcia.
Dobra, musimy to zobaczyć.
Znowu wiedź.
Widzę jakąś mackę. To nie jest hentai, więc...
Dawaj, już prawie go masz!
Już prawie go masz.
No, jeszcze trochę!
Holy fuck moly. Tara. Tara. Dobra, zapiszemy się. Dobra. Wracamy. I sobie jeszcze rozdamy punkt szybko. Mam ze sobą normalnie loda Snickersa. Bohater. Jak widzicie, możemy już iść w szermierkę i inne alchemię i magię.
Co z ciebie za czarodziejka, ja się pytam?
Hycel.
Słyszysz, co do ciebie gadam? Dlaczegoś mu nie pomogła?
Przecież żyje.
Co tu się dzieje?
Potwór mało nie wciągnął go pod wodę, a tyś gapiła się tylko jak ciele w obesrane wrota.
Wtrącam się.
No dobra, to gdzie ten potwór?
Ją pytaj ta!
Geralt?
Aha, czyli się znamy.
Świetnie, ciągnie swój do swego.
Powiedzmy, że słyszałam o tobie.
Mhm.
Panie Wiedźmin, Soska o mało potwór na dno nie zabrał, a wy się teraz mistrzyć będziecie?
Racja, potwór. Co z tym potworem?
Co tu się stało?
Przyjechałam do Flotsam zabić Keirana.
Keirana?
Potwora, który blokuje port. Przed chwilą mieliśmy szczęście oglądać go w pełnej krasie, ale ci ludzie go przepłoszyli.
Szczęście? Słyszałeś, Sosek? Miałeś szczęście.
A skąd potwór nagle w porcie, co? Może wiedźma go przyzwała?
Żeby go obejrzeć w pełnej klasie!
Chcecie sami walczyć z potworem? Nie? To wypierdalać.
A może wy chcecie pomóc czarodziejce w walce z potworem?
My? To jakim cudem? Przeca on potężny, jest wielki jak góra.
To czego się wściekacie?
No bo...
Załatwimy tego Kejrana, ja albo czarodziejka, a może nawet wspólnymi siłami. Trzeba go wywlec gdzieś poza port, bo walka tutaj naraża tylko postronnych ludzi.
Mam nadzieję, że się wam uda. Mi za jedno, wiedźmin czy wiedźma. Jeśli zabijecie skurwysyna, całe miasteczko będzie wam wdzięczne.
Przepraszam, że przeszkadzam. Nazywam się Ludwik Mers i zajmuję się sprawami potworów we Flotsam. Niniejszym chciałbym zapytać, czy podjęliby się państwo rozwiązania problemu tak zwanego Kejrana, bestii, która zablokowała handel rzeczny.
To jak, Wiedźminie? Współpraca?
Zwykle pracuję sam.
Byłam tu pierwsza. Nie odpuszczę tego zlecenia. Rybka albo pipka, jak mawiają miejscowi.
Kolejny zarobisty tekst.
Dobra, wchodzę w to.
Rybka albo pipka.
W sprawach dotyczących nagrody proszę się skontaktować z kupcami w dokach. Pani de Tancarville już, zdaje się, przeprowadziła wstępne negocjacje.
Detalka był?
Przeprowadziłam.
W takim razie nie przeszkadzam więcej.
Triss, ile mam czekać, aż mnie przedstawisz?
Sheila de Tancarville, doradczyni królowej Zulejki z Koviru.
Kovir leży daleko na północy.
To prawda. Miałam wątpliwości, czy Kejran wart był takiej podróży. Ale po dzisiejszym pokazie jestem przekonana, że tak.
Niech zgadnę. Przyjechałaś tu po ingrediencje?
Triss Merigold, bystra jak zawsze.
Nie ufać się czarodziejom, a zwłaszcza czarodziejkom.
Macie na myśli...
Oczy trola, jadgula, krew dziewicy. Wszystkie ohydne substancje i organy, które pozyskujemy z wymierających gatunków i wrzucamy do kotła podczas sabatu.
Krew dziewicy?
Mam rację, Triss?
Absolutną. Dziewice to wymierający gatunek.
No.
I żarcik wciąż ostry jak brzytewka.
Zwłaszcza w dzisiejszych czasach, ludzie.
Ale dość tych krotochwili. Widziałeś mackę? Co o tym myślisz?
Wielka sztuka. Zapewne żył w dopływie Pontaru, polując na zwierzęta. Urósł i teraz szuka nowych źródeł pokarmu.
I znalazł. Barki pełne tłustych kupców. Cedric twierdzi, że przedostał się tutaj z północnych bagien mniej więcej miesiąc temu.
Cedric?
Elf. Były Scoia'tael. Dziwna postać, ale sporo wie o okolicy i wszystkim, co w niej żyje.
Muszę się rozejrzeć, dowiedzieć paru rzeczy.
Wiedźmińskie dochodzenie? Tajemne rytuały?
Tak, tak. Pogadam z kupcami o nagrodzie, odwiedzę Cedrika i dam ci znać.
Znajdziesz mnie w karczmie. Wynajęłam kwaterę na piętrze.
Tam jest Zamtus.
Dzięki za ostrzeżenie.
Kobiety.
A mówiła Matula, idź terminować do mularza. Fach zdobędziesz, szacunek wśród ludzi.
Poznajesz nowych ludzi, nakładasz po pyskach niektórym z nich.
Nie mów, że ci się tu podoba.
Miejsce mi się zasadniczo nie podoba, ale jest komu obić mordę.
Dobra.
Przejdziemy się do...
Jesteś wolna?
Tutaj. Nie tutaj. Chciałem znowu iść do tego, no ale nic.
Wiedźmin Geralt, zwany Białym Wilkiem.
Tak?
Łatwo mnie pomylić z miejscowymi, to fakt.
Talar uprzedzał, że będziesz złośliwy.
Wow! Talar?
Talar cię przysyła?
Nie miałem tego w pierwszym tym.
A no, załatwiam tu interesy, więc dotąd prosił, aż wyprosił. Mam wiadomość i przesyłkę.
Wiadomość?
Mówiłeś, że masz wiadomość od Talara.
Wiernie cytując, słuchaj się kurwa we wszystkim Rosza, bo to patriota, chociaż chuj. Sępy już krążą nad trupem Foltesta, ale radzę sobie. Dorwij skurwieli, nie daj się.
Cały talar.
Postscriptum, ale w zamku to zjebałeś.
Czemu?
Dawaj tę przesyłkę.
A proszę, kamień z serca. Nie byłbym dobrym agentem.